Morderca!
Tylko nikomu ani słowa. Zachowuj się, jakby w ogóle nic się nie stało.
Kim jesteś?
Nie mam ci nic do powiedzenia, ale może chcesz pogadać z moim kolegą?
Kto? Ja?
Hej kolego, nowy? <laughs> Chyba cię jeszcze tu nie widziałem.
Daj kamienia!
Nie rób mi krzywdy!
Daj kamienia!
Jestem hardcorem!
O cholera!
Jestem hardcorem! Jestem hardcorem!
Przyszedłem pogruchotać ci szczękę.
Ale fajnie!
Pocałuj mnie w dupę.
Och, stary, naprawdę nie mogę tego zrobić.
Powiedz no, czy to coś z przodu twojej głowy to twarz, czy dupa?
Och, stary. No dobra.
Widzisz, to nie było takie trudne. Innosie, obdarz mnie swą łaską i tak dalej. No, to chyba ostatni raz. Proszę, weź kiełbasę.
Ty biedny frajerze, nawet złota nie masz.